Cześć, dzień dobry, z tej strony Blue Forest. Nowy dzień, nowa torebka, nowa szoperka. Tę tkaninę już kojarzycie, bo powstała z niej torebka w połączeniu z taką czerwoną ekoskórką. Dzisiaj mamy z jeansem. Tkaniny są całkowicie z odzysku, bo zarówno ta z góry, jak i ten jeans pochodzą z second handu. Udało mi się je fajnie kupić i uratować od wyrzucenia do kontenera. Uszy są uszyte również z jeansu. Tutaj są takie dwie pary bardzo szerokich, długich, wygodnych uszek na 80 cm i te krótsze, fajne, takie do ręki na 32. Cała torebka tutaj jest szeroka na 48 cm, tutaj jest długa na 50. Jest również podszeweczka, tak jak zawsze, elegancko złota, bo tej tkaniny <laughs> mam naprawdę dużo, chociaż już się niestety kończy. Fajna taka. Z jeansem wszystko dobrze wygląda, prawda? Kolorowa, wiosenna, na zakupy, na spacer. Mięciutka, także można ją poskładać. Bardzo lekka, prawie nic nie waży. Uszka są wygodne, mięciutkie, nic się nie będzie wpijało, nie będzie bolało. Zapraszam serdecznie. Na razie na Vinted. Pozdrawiam, życzę miłego dnia. Blue Forest.